Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Kreatywnego Goku Online Kulinaria z G O K. Zaczęłyśmy już tutaj przygotowywać naszą kolejną inspirację kulinarną, a będą to tortille z nadzieniem. Potrawa znowu w stylu goście jadą, czyli coś, co szybciutko możemy zrobić, a efekt zawsze zadowala gości.
I kochani, do tego będą nam potrzebne tutaj składniki, które już prezentujemy, czyli ogóreczek świeży, papryka, ogóreczek konserwowy, serki, tutaj mamy naturalny, mamy i ze szczypiorkiem, sałata, wędlinka i ser. I przyprawy do tego, jeżeli tam w miarę potrzeb, też się przy-, <laughs> przydadzą.
Chyba się zapomniałam.
Koleżanka już tu podjada, bo już chyba mały głód ją atakuje. Więc, więc tutaj zaczynamy kroić.
Mały głodek.
Będziemy się streszczać.
Dobrze. Pierwszym etapem jest posmarowanie naszej tortilli serkiem. Smarujemy śmiało. Jako podkładkę można sobie pod tortillę wykorzystać papier. Ja mam tutaj akurat serek ze szczypiorkiem, więc jest już pewnie nasmakowany.
Ja sobie wezmę śmietankowy.
I śmiałym ruchem rozsmarowujemy serek na naszej tortilli. Ja mam tortillę pełnoziarnistą, a Madzia ma białą.
Tak.
Ok.
Taka trochę mniej <laughs> dietetyczna, <laughs> bo jest białe.
No tutaj z tą kalorycznością to może, może nie poruszajmy tego tematu. Dobrze. Posmarowaną tortillę układamy sobie na niej listki sałaty. Sałata jest wcześniej umyta oczywiście. Mamy tutaj taką strzępiastą. Hmm. Ok, wystarczy. Tak, zapomniałam, możemy sobie jeszcze tutaj przed też do, dosmakować kolorowym pieprzem, ale coś tam,
Tak w jedną i w drugą musisz. O, tak na zmianę.
coś on nie działa do końca. Dobrze, następnie bierzemy wędlinkę, taką cieniutko pokrojoną. Właśnie najlepsza to jest taka, co prawda ona może jest niewygodna, ale najlepsza jest taka, która się prawie że Nawet nie prawie. Rozrywa. E, nasza wersja jest z wędliną. Można zrobić sobie wersję oczywiście tylko warzywną. Doskonały też do tortilli jest łosoś, tak.
Łosoś.
Ale tutaj my mamy taką wersję może nieco tańszą. E, ser. Kupiłam specjalnie taki mierzwiony, jest bardzo cieniutki i też fajnie się później nam tutaj zawinie. Dobrze. I możemy jeszcze właśnie tą cieniutko pokrojoną papryczkę. Będzie ładny kolorek.
I ogóreczka świeżego.
Ja tu sobie dodam korniszonka.
Okej.
I ja tu jeszcze dodam sobie korniszonka. O, korniszonka w całości. Najlepiej tutaj na samym brzeszku. I zabieramy się za zawijanie. Ważne jest, żeby zrobić to tak ścisło, ciasno, żeby nam się to pięknie trzymało.
No ciekawe, czy mi wyjdzie.
I zawijamy, zbierając te nasze wszystkie skarby po drodze. Zawijamy, dociskamy. Ciach, ciach, ciach. Pierwsza gotowa. Odkładamy. Można odłożyć, e, zawinąć na przykład czy folię, czy coś i odłożyć sobie do lodówki, żeby to jeszcze się wszystko schłodziło, przegryzło, ale też, też dużo wcześniej mm, nie robimy, dlatego że jak dajemy na przykład czy świeżego ogórka, to on może puścić sok i, i później za bardzo miękka będzie ta tortilla. Więc to też jest taka przystawka, którą szybciutko robimy, podajemy i uwierzcie, równie szybciutko znika z talerzy.
Tak. To potwierdzam.
Dobrze. Drugi placek. Oczywiście tego serka można dać troszeczkę cieniej, będzie wtedy może bardziej wydajnie. E, serek to jest taki typu twarogowego, do kupienia w popularnych sklepach. Różne firmy go robią, więc dobrze. I znowu tutaj powielamy, też dodajemy troszkę sałaty. Mhm. Taki bardziej o, zielony jeszcze. Dobrze. Wędlinka. Oj, faktycznie cieniutkie te plasterki.
No, ładnie się rwą.
Oj, cieniutkie. Dobrze, można też położyć po prostu podwójnie. Nie o to chodzi. O, pięknie. Serek.
Tak. I może teraz ten świeży ogórek pójdzie tutaj. Można też posypać ziółek, szczypiorku, natki pietruszki pokrojonej albo w całości. To już zależy, kto jaki lubi smak. I procedurę powtarzamy, czyli naszą tortillę pięknie zwijamy. No się zrymowało. Gotowe.
To już widzę, masz wprawę.
Pięknie.
<laughs> Szybciej ode mnie.
Tak, jest to, jest to, jest to częste danie. Szybkie. To sobie odłożymy może na boczek. I teraz przygotowujemy nasz półmisek już na stół dla gości. Oczywiście przyda nam się piękny, duży liść sałaty. Z jednej strony. Piękny liść sałaty z drugiej strony. Już się robi ładniej, zieloniutko. I naszą tortillę kroimy w takie grubsze plastry. Końcówki zazwyczaj podjada kucharka.
To krótko ja będę odkładała.
Mhm. O, zobaczcie, jak elegancko właśnie wygląda nasz korniszonek, który włożyliśmy w całości. I nasze tortille układamy pięknie na półmisku.
Oj.
Mhm. Możemy przekładać, zrobić naprzemiennie, czyli pełnoziarnistą przekładać z jasną.
Zasłonię.
Mhm. Czekaj, te końcówki to nie, to dla kucharki.
A, dobra. Okej. O.
Dobrze, nasz półmisek powoli się zapełnia. I znowu bierzemy ciemną i elegancko dokładamy. Tu chyba, nie wiem, albo papryki zapomnieliśmy, zapomniałam dać. Nie ma czerwonego, ale to nie szkodzi. I kolejna biała. Tak do uzupełnienia.
Tu możemy jeszcze dołożyć.
Ok. I czekaj, to nie, to nie, bo to jest końcówka. O, troszkę się tu, o, dobra, to już tutaj dołożę elegancko. Dobrze, nasz półmisek już jest tutaj gotowy. E, możemy sobie tutaj do dekoracji dołożyć na przykład małego korniszonka, kawałek papryczki i pięknie dopełnić tutaj natką pietruszki. I jak Wam się podoba?
Smacznie wygląda.
Nasza potrawa gotowa. <laughs> Tak, nam już tutaj leci ślinka, także zachęcamy do korzystania z naszej inspiracji. Dzisiaj to była tortilla. Zapraszamy na kolejny odcinek.
Do zobaczenia.
Pa!